Spróbuję teraz zgadnąć, co myślicie. TWORZYMY pomysł? Dobra, ten podcast skończył się po 2 odcinkach. Bartek nie ma zielonego pojęcia o pisaniu i tworzeniu fabuł. Trafiłem? Choć troszeczkę? Jeśli tak, to zaraz udowodnię wam, że się mylicie. Jeśli nie, to bardzo się cieszę, a o co chodzi z tym tworzeniem pomysłów opowiem w dzisiejszym odcinku podcastu Pisarz w warsztacie. Pewnie chcielibyście zapytać, jak można tworzyć pomysły? Przecież na takowe się wpada, prawda? Normalnie idziemy, a te wpadają nam do głowy przez ucho albo nos razem z pyłkami niesionymi wiatrem. Chyba jednak tak nie jest, co? W końcu istnieją od choćby mnemotechniki. Dlaczego więc miałyby nie istnieć techniki, które pomagają wygenerować pomysł na fajną opowieść? To wpadanie na pomysły, czyli taka spontaniczność, wynika raczej z tego, że umysł nie jest wytrenowany właśnie pod kątem tworzenia pomysłów. Brak nam świadomości pewnych procesów myślowych oraz uwagi skoncentrowanej na wychwytywaniu tych procesów. Jednak, jak już wspomniałem, da się to wytrenować. A do tego służą takie oto techniki. Zaczniemy od techniki nazywanej czasówka, zwana też stoperem albo techniką i tu wsadzamy ilość czasu, jaki sami sobie określimy. Na przykład technika jednej minuty. Polega ona na ustawieniu sobie timera lub budzika na odpowiednią ilość czasu. Na przykład na wspomnianą jedną minutę. Może to być też krótka muzyka trwająca właśnie tyle czasu, ile sobie ustaliliśmy. W tym czasie staramy się wymyślić jak najwięcej pomysłów. Zazwyczaj poleca się, by zrobić 3 podejścia. Jednak oczywiście to od nas zależy, ile naprawdę chcemy ich zrobić. Kolejna to ilościówka, również nazywana najczęściej od ilości pomysłów, które generujemy, na przykład 10 pomysłów. Chodzi tutaj o to, by napisać wspomniane 10 pomysłów.
Potem jeszcze raz. I jeszcze. Znowu zaleca się trzy podejścia, ale ich ilość oraz ilość pomysłów z tych swoistych grup zależy od nas. W obu wypadkach najlepiej, żeby zapisać swoje pomysły krótko, może nawet w jednym zdaniu. Coś w stylu dziewczyna z małego miasta dowiaduje się, że jest czarownicą, jest ścigana przez siły zła, a na koniec ściera się z najstraszniejszą z czarownic, która okazuje się być jej matką opętaną przez demonicę. Jak możecie zauważyć, w jednym zdaniu starałem się zawrzeć wstęp, rozwinięcie oraz kulminacyjny moment historii. Wszystko po to, żeby później móc szybko i łatwo ocenić taki pomysł. Na pewno też zauważyliście, że obie techniki, czasówka oraz ilościówka, są do siebie pieruńsko podobne. Szczerze mówiąc, występuje jeszcze trzeci sposób, który jest mieszanką obu. Jednak dla mnie jest to już pic na wodę mający sprawić, żeby wydawało nam się, że jesteśmy produktywni. A znakiem tego ma być migrena i para buchająca nam z uszu. Jednak jeśli chcecie spróbować, droga wolna. Tylko jaki jest cel tych technik? Otóż chodzi o zmuszenie umysłu, żeby wpadł na jakiś nietuzinkowy pomysł. Coś bardziej wyrafinowanego niż pomieszanie Harry'ego Pottera z Gwiezdnymi Wojnami, które przed chwilą podałem jako przykład pomysłu. Wychodzimy tutaj z założenia, że nasze mózgownice zasadniczo są leniwe. Dlatego przy pierwszej serii pomysłów wpadną na coś banalnego. Dopiero kiedy zmusimy je, żeby wystrzelały się z tych prostych i oklepanych historii, zaczną wpadać na coś ciekawszego. Ma to też uchronić nas przed wtórnością, na przykład jeśli wpadamy na bardzo podobne do siebie pomysły, albo niemal kopiujemy z jakiejś historii lub wątków, które za mocno wbiły nam się w pamięć. A może nawet w podświadomość. A co jak i tak nie będziemy zadowoleni? Jak wśród 30 pomysłów nie znajdziemy tego właściwego? Spokojnie, możemy zawsze wymyślać dalej. Możemy też przeczytać nasze pomysły i spróbować je ze sobą pomieszać, by stworzyć kolejne. Przejdziemy teraz do ostatniej techniki. Jest ona moim osobistym sposobem na, że tak to ujmę, poruszanie się w chaotycznej kreacji.
Rzeźbienie to metoda, którą sobie wyobrażam właśnie jako pracę rzeźbiarza. Tyle tylko, że zanim wydobędziemy kształt, musimy najpierw uformować bryłę, w której będziemy dłubać. To jest faza pierwsza. Moment na puszczenie wodzy fantazji, na pozwolenie sobie, żeby nasze umysły rozhulały się i dodawały kolejne elementy do naszego pomysłu na opowieść. Romans? Okej. Romans pomieszany z kryminałem? Dobrze. To może romans pomieszany z kryminałem dziejący się w świecie istot z mitologii greckiej. Genialne! A główną bohaterką niech będzie detektyw oszpecona klątwą meduzy. Tak, tej z wężami zamiast włosów, co wzrokiem zamieniała w kamień. To była faza pierwsza. Faza druga to krytyczne spojrzenie na pomysł. W tym momencie bierzemy wyobrażone dłuto oraz młotek i zaczynamy oddzielać niepotrzebne elementy do momentu, w którym nasz pomysł nie nabierze takich kształtów, jakie naprawdę będą nam pasować. Może więc ta bohaterka Meduza to za wiele? Ale kryminał, gdzie główną rolę gra pani detektyw, która z jakiegoś powodu została oszpecona? Może przez jakiegoś psychopatę. Może nawet przez oszpecenie uważa, że jedyne co może mieć to praca, ale w tym momencie niespodziewanie pojawia się wątek romantyczny. Łatwo możecie zauważyć, znowu, że oddzielanie pomysłów potrafi generować kolejne. Oczywiście nie dzieje się tak zawsze. Ot choćby w tym przykładzie mitologii greckiej pozbyliśmy się całkowicie i raczej do niej nie wrócimy. No może w wątku kryminalnym. Przy korzystaniu z techniki rzeźbiarskiej warto zawsze mieć przy sobie notatnik albo apkę do robienia notatek w smartfonie. Przede wszystkim jednak potrzebny jest czas na przemyślenia i świadomość tych myśli. Jeśli nagle dostaniemy tak zwanej zawiechy, może się okazać, że wszystkie cudowne pomysły gdzieś uleciały, a my nic z tego nie zapamiętaliśmy, pomimo że myśleliśmy o tym dosłownie sekundę wcześniej. Mogą nam też pomóc różne techniki medytacyjne. Trzeba je tylko dostosować pod siebie i pod swoją twórczość. I dotarliśmy do końca. Dajcie znać w komentarzach, czy sprawdziliście którąś z technik i która wam podpasowała lub nie. Tych, którym szczególnie podoba się moja twórczość, zwłaszcza internetowa, zapraszam na mojego Patreona. Odcinki podcastu pojawiają się tam w pierwszej kolejności, a wraz z nimi specjalne materiały do ściągnięcia. To tyle na dziś. Do usłyszenia w kolejnym odcinku podcastu Pisarz w Warsztacie.